Historia Biblii. Przewodnik po wystawie w opracowaniu Andrzeja Kurpiewskiego. Są tu omówione eksponaty z kolekcji Dariusza i Lidii Ziarnkiewiczów. Rozdział dwudziesty. Okres reformacji. Okres reformacji zapoczątkowany jest symbolicznie w tysiąc pięćset siedemnastym roku, gdy Martin Luther przybił swoje dziewięćdziesiąt pięć tez na drzwiach kościoła w Wittenberdze. Kolejne wydarzenia, a zwłaszcza dysputa sejmowa w Wormacji w tysiąc pięćset dwudziestym pierwszym roku, potem protest książąt ewangelickich wzniesiony wiosną tysiąc pięćset dwudziestego dziewiątego roku na Sejmie w Spirze za panowania cesarza Karola piątego, doprowadziły do starcia na froncie religii i polityki, a w efekcie znacznego osłabienia pozycji Kościoła rzymskiego. Luter, chociaż ostatecznie złamał potęgę papiestwa na terenie Saksonii, wprowadził jednak zasadę Augustyna z Hippony, ciała chrześcijańskiego Corpus Christianum, w którym Kościół i społeczeństwo zostały uznane jako widzialna jedność. Pobożnego władcę traktowano jako widzialną głowę Kościoła i protestanckiego państwa. Faktycznie Wittenbergia Lutra stała się prawdziwym drugim Rzymem, miejscem, gdzie rozstrzygano wątpliwości, określano wytyczne i decydowano o losach wspólnot. Luter powierza książętom władzę nad Kościołem. Suweren świecki miał sprawować urząd jako rodzaj nadbiskupa. Na miejsce starego kleru z jego hierarchią wkraczała hierarchia urzędników ustanowionych, opłacanych i nadzorowanych przez książęta. To oni decydowali o awansach, degradacjach, przesunięciach pastorów. To oni ich nagradzali, karali, dawali i zabierali przywileje.
W ten sposób świecki władca mógł wywierać nieograniczony wpływ na kształt wspólnoty kościelnej na terenie swojego księstwa. Podobnie Ulrich Zwingli w Szwajcarii, gdy usunął okowy Rzymu, uznał Radę Zurychu jako wybraną reprezentację ludu do zachowania i głoszenia zasad czystego Słowa Bożego. Zwingli ginie od miecza w tysiąc pięćset trzydziestym pierwszym roku podczas zbrojnej próby podporządkowania sobie katolickich kantonów w Szwajcarii. W ten sposób w krajach reformacji odtworzona została średniowieczna relacja między Kościołem a państwem, sprzeczna z zasadą Jezusa Chrystusa, który powiedział w Mateusza dwadzieścia dwa jedenaście: Oddawajcie więc, co jest cesarskiego cesarzowi, a co Bożego Bogu. Efektem tej unii Kościoła z państwem, zarówno na terenie Saksonii, jak i w Zurychu, było zastąpienie zranionej bestii jej obrazem. Zobacz Apokalipsa, trzynasty rozdział i czternasty werset. Nie wszyscy zgadzali się z takim obrotem sprawy. To też reformacja Lutra wyzwoliła bardziej radykalne, inne niż powszechnie akceptowane poglądy na tematy religijne i społeczne. W przeciwieństwie do wymienionych wcześniej, ruchy te nie miały wsparcia ze strony sił politycznych, nie szukały go, a niekiedy wręcz występowały przeciwko ówczesnej władzy. Ukształtowały się dwa kierunki takiej radykalnej reformacji: ewangeliczny i mniej biblijny, społeczno-spirytualistyczny. Ten drugi kierunek znalazł ujście w nurcie reprezentowanym przez Tomasza Müntzera i przez tak zwanych proroków z Zwickau. Kim był Tomasz Müntzer? Teologiem. Jeden z pierwszych przywódców radykalnej reformacji. Krytykował istniejący ustrój i wzywał do walki z orężem w ręku o realizację Królestwa Bożego na ziemi, które pojmował jako bezklasowe społeczeństwo oparte na wspólnocie dóbr, tak zwany komunizm chrześcijański. Był przywódcą antyfeudalnego powstania chłopskiego w Niemczech w latach tysiąc pięćset dwadzieścia cztery do tysiąc pięćset dwudziestego szóstego. Przez Karola Marksa nazwany prekursorem komunizmu. Schwytany, uznany za heretyka, ścięty mieczem w maju tysiąc pięćset dwudziestego piątego roku. Nas oczywiście bardziej będzie interesował o wiele liczniejszy kierunek radykalnej reformacji, kierunek biblijny. Powstało w tym czasie wiele ugrupowań religijnych, które skupiały się wokół swoich przywódców i często ich nazwa wiązała się z ich nazwiskiem. Duża część z nich to zwolennicy Thomasa Müntzera, którzy zerwali ze swoim nauczycielem, kiedy w tysiąc pięćset dwudziestym czwartym roku chwycił po miecz, aby siłą wprowadzić swoje idee w życie. Dzisiaj nazywa się takich ludzi sekciarzami lub kociarzami. Wówczas nazwano ich anabaptystami, co dosłownie znaczyło przechrzty, nowochrzczeńcy lub ponownie ochrzczeni. Chociaż anabaptyści byli zróżnicowanym ruchem, to łączyło ich odrzucenie chrztu dzieci, dalej często jeszcze akceptując chrzest dorosłych przez pokropienie, oraz pogląd o konieczności zasadniczej zmiany życia społecznego w celu powrotu do ideałów pierwotnego chrześcijaństwa. Kult religijny anabaptystów odznaczał się prostotą. Zrezygnowali z przedmiotów kultu, obrazów, ołtarzy, budynków sakralnych. Odrzucają też hierarchię kościelną oraz odmawiają pełnienia służby wojskowej. Różnili się swoim stosunkiem do sakramentu Eucharystii, kiedy i czy w ogóle zachodzi transubstancja. Niektórzy, jak Schwenkfeld, rezygnowali z praktykowania Wieczerzy Pańskiej, inni zachowali ją jedynie jako pamiątkę. Niektórzy z nich podkreślali ważność przestrzegania przykazań nie jako zasługi zbawczej, ale jako owocu zbawienia, jako zasady uświęconego życia. Z uwagi na ważność dekalogu, w przeciwieństwie do zakonu ceremonialnego, zwrócono uwagę na czwarte przykazanie: pamiętaj, aby dzień sobotni święcił. Wśród zachowujących sobotę znalazł się między innymi Hans Hut, od imienia którego anabaptystów na terenie Moraw nazwano braćmi huteriańskimi. Znani oni byli także z szerzenia idei powrotu Chrystusa.
Podważający porządek społeczny radykalizm anabaptystów oraz ich zapał misjonarski przerażał zarówno katolików, jak i protestantów i wkrótce doprowadził do prześladowań. Władze świeckie pod presją kościołów zarządziły ostre represje przeciwko tym, którzy nie ochrzcili dzieci, wzywając ich do załatwienia tej sprawy w ciągu ośmiu dni. W przeciwnym przypadku pozbawiano ich wolności i skazywano na banicję. Dnia siódmego marca tysiąc pięćset dwudziestego szóstego roku Rada Zurychu zarządziła, aby wszystkich anabaptystów aresztować, a po osądzeniu i udowodnieniu winy bezapelacyjnie skazać na śmierć, najczęściej przez utopienie, parodiując w ten sposób chrzest. W listopadzie tego samego roku dekret zaostrzono, skazując na śmierć także tych, którzy słuchali kazań anabaptystów. W tysiąc pięćset dwudziestym siódmym roku cesarz Karol piąty wydał zarządzenie przeciwko anabaptystom, które odczytane zostało ze wszystkich kazalnic w całym jego rozległym państwie. Nakazywał w nim, by nie tylko wierzący przyjmujący chrzest, ale i rodzice, którzy nie chrzczą dzieci, byli traktowani jako winni przestępstwa karanego śmiercią. Gdy okazało się, że zarządzenie to nie jest w stanie zahamować rozwoju ruchu, władze uciekły się do jeszcze drastyczniejszych środków. Na tereny zamieszkałe przez anabaptystów wysłano uzbrojone oddziały żołnierzy, żeby ścigały innowierców i na miejscu ich zabijano bez żadnych rozpraw sądowych. Tych, których zastano na polach czy drogach, zabijano mieczem, złapanych w domach wieszano lub palono wraz z całym domostwem. Współcześni historycy są zgodni, że jeśli prześladowania wczesnochrześcijańskiego kościoła ze strony pogan były okrutne, to prześladowania anabaptystów ze strony Kościoła katolickiego oraz protestanckich kościołów upaństwowionych w okresie reformacji proporcjonalnie do liczby osób były jeszcze okrutniejsze.
Ginęli oni tysiącami. W ciągu pierwszych pięciu lat prześladowań większość przywódców anabaptystycznych zginęła na stosie, szafocie lub została utopiona. Ostatni męczennik zginął w tysiąc sześćset czternastym roku. Pełnej tolerancji nie było aż do tysiąc osiemset piętnastego roku. Anabaptyści z Berna byli sprzedawani jako galernicy jeszcze do roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego. Miejscowa ludność często okazywała przemoc prześladowanym anabaptystom. W związku z tym władze wydały rozporządzenie karania tych wszystkich, którzy dawali im schronienie. Zachowały się i weszły do literatury religijnej wzruszające zapisy o męczeńskiej śmierci tysięcy wierzących, zarówno mężczyzn, jak i kobiet. Oto fragment relacji z tysiąc pięćset czterdziestego pierwszego roku. Tego, w co wierzyli, żadna istota ludzka nie była w stanie wyrwać im z serc. Woleli raczej ponieść śmierć, niż zaprzeć się prawdy Bożej. Bez strachu znosili wszelkie tortury i agonie. Rzeczy tego świata były dla nich tylko cieniem, bo mieli zabezpieczone życie wieczne. O niczym innym nie myśleli, niczego innego nie pragnęli, niczego poza Bogiem nie miłowali. Przeto też mieli więcej wytrwałości w znoszeniu cierpień niż ich wrogowie w ich zadawaniu. Według Władysława Poloka, Bohaterowie Wiary, strona dwudziesta trzecia. Mimo represji ruch anabaptystów zaczął się szybko rozwijać w różnych kantonach w Szwajcarii, jak również i poza Szwajcarią. Jeden z książąt wyznał: co mam robić? Im więcej ich zabijam, tym więcej ich przybywa. Głupi świecie, myślałeś, że okrucieństwem i perspektywą męczeńskiej śmierci zmusisz ich do milczenia? W końcu jednak okrucieństwo i fanatyzm prześladowców zahamowały rozwój anabaptyzmu. Odnowił go Menno Simons, były proboszcz katolicki w Holandii, który zjednoczył umiarkowanych anabaptystów odrzucających wszelką przemoc.
Jego zwolenników nazwano mennonitami. Odrzucili oni instytucję kapłaństwa. Tworzyli autonomiczne zbory, rygorystycznie przestrzegali przykazań dekalogu i zasad ewangelicznych. Z powodu prześladowań zmuszeni byli opuścić kolejno Niderlandy, Prusy, Polskę, mieszkali na Żuławach, aż osiedlili się w Ameryce Północnej, U S A, Kanada, Afryce, Kongo, Etiopia, Indii, Indonezji. W dwa tysiące osiemnastym roku było na świecie ponad dwa miliony ochrzczonych menonitów. Wśród nich byli przodkowie Anny German. Konserwatywnym odłamem anabaptystów są dzisiaj także Amisze. Przywódcy reformacji mieli nieprzyjazny stosunek do anabaptystów. Memorandum z tysiąc pięćset trzydziestego szóstego roku Luter nawoływał do karania śmiercią nawet pokojowo usposobionych anabaptystów. Tej opinii Lutra nie podzielał jego najbliższy współpracownik Filip Melanchthon. Na Śląsku ideę radykalnej reformacji rozwijał także Kaspar Schwenkfeld von Ossig, żyjący w latach tysiąc czterysta osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc pięćset sześćdziesiąt jeden. Po intensywnych studiach tekstów biblijnych w tysiąc pięćset dwudziestym czwartym roku sformułował doktrynę, która zdecydowanie zaprzeczała niektórym aksjomatom głoszonym przez Lutra. Doprowadziło to do ostrego konfliktu z ojcem reformacji. Odrzucał on rzeczywistą obecność ciała i krwi Jezusa w Eucharystii i uznawał tylko ich obecność mistyczną, symboliczną. Głosił całkowity rozdział Kościoła od państwa. Traktował wyznanie jako prywatną sprawę każdego człowieka. Do bardziej drażniących zarówno katolików, jak i luteran należało także twierdzenie Kaspara, że chrzest przyjęty w dzieciństwie nieświadomie nie był ważnym sakramentem. Według jego nauki jedynie jego świadome przyjęcie miało znaczenie dla Chrystusa, a zatem i on został zapewne przezwany anabaptystą. Zebrał wokół siebie grupę zwolenników, których nazwano szwenkfeldystami. Jego założyciel nazwał tą grupę wyznawcami chwały Chrystusa.
Ich zaczątkiem była niewielka grupa zwolenników Schwenkfelda w jego rodzinnym majątku ziemskim w Osieku w Księstwie Legnickim. W tysiąc siedemsetnym roku na Dolnym Śląsku w miejscowościach Twardocice, Proboszczów, Czaple, Rochów i Bielanka koło Złotoryi było około tysiąc pięćset szwenkfeldystów. Z rozkazu cesarza Karola szóstego Habsburga powołano w tysiąc siedemset dziewiętnastym roku misję jezuicką w Twardocicach celem rekatolizacji szwenkfeldystów. O powołaniu tej misji informuje inskrypcja fundacyjna nad portalem wejściowym kościoła rzymskokatolickiego w tej miejscowości. Jest to kościół barokowy pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła z tysiąc siedemset trzydziestego drugiego roku. Dowiadujemy się z zawartych na niej informacji, że przybyli jezuici to Johann Milan i Karl Regent, a prowadzone przez nich prześladowanie religijne z udziałem władzy cesarskiej odniosły skutek. Do wymienionych form należało nawracanie dobrym słowem, nakładanie kar finansowych za nieobecność na naukach misyjnych, kary więzienia, zaprzęganie do wozów w formie zwierząt pociągowych, udzielanie ślubów jedynie rzymskokatolickich, przymusowe chrzczenie niemowląt w obrządku rzymskokatolickim, czy zakaz pochówku zmarłych na lokalnym cmentarzu w obrządku chrześcijańskim. Po noworodka przychodziło cesarskie wojsko i niosło je do katolickiej chrzcielnicy. Szwenkfeldyści zmuszeni zostali do pochówku swoich zmarłych na polu, gdzie chowano kryminalistów i zdechłe zwierzęta. Ten proceder był jednym z haniebnych poniżeń, jakie musieli znosić. Nikt z rodziny, przyjaciół czy sąsiadów nie mógł uczestniczyć w pogrzebie. Pochówek mógł odbyć się tylko w nocy. W okresie dwudziestu lat pochowano tutaj dwieście osób, jak to się dowiedziałem ze strony Centralnego Kościoła Szwenkfeldystów. Kto się wyłamywał, karany był grzywnami lub przywiązywany do pręgierza. A jak to nie pomagało, więziono ich w lochach zamkowych Legnicy, Grodźca czy Jawora.
Szwenkfeldystom nie wolno było niczego kupować na własność ani sprzedawać. Nie mieli prawa oddalać się z wioski bez przepustki. Grzywną karano także każdego, kto w jakikolwiek sposób ich wspierał. Dzieje Twardocic w tym właśnie okresie jezuickich prześladowań interesująco w epickiej formie opisuje Fedor Sommer w powieści Szwenkfeldyści. Wydawnictwo Adrem, Jelenia Góra, dwa tysiące osiemnasty rok. Opisuje on ludzi, którzy stali przed wyborem: zostać przy naukach swego mistrza i stracić wszystko, czy też zachować swoje dobra i rodzinę, przechodząc na religię katolicką. Dlatego wielu poddało się tej presji. W książce Sommera razem z jego bohaterami przeżywamy dramaty towarzyszące tym decyzjom. Między innymi Sommer wkłada takie słowa w usta duchownego przywódcy ówczesnych szwenkfeldystów. Prawdziwy Kościół jest zgromadzeniem wybranych, wierzących dzieci Boga. Dlatego jest on niewidzialną mnogością tych, których imiona są wpisane w Księdze Życia. Cieleśnie jego członkowie żyją rozrzuceni po całym świecie, także pośród Turków Mahometa. Ten Kościół nie walczy, ponieważ nie ma w nim nic nieczystego, a jego członkowie żyją duchem, choć obarczeni cielesnymi słabościami. I żaden członek tego Kościoła nie grzeszy umyślnie. Każdy sam, pojedynczy chrześcijanin, musi być jednocześnie Kościołem Chrystusa, kapłanem Chrystusa i ofiarą Chrystusa. Zbawienie nie może być mi dane inaczej, jak tylko przez Chrystusa samego, jeśli tylko pozwolę Mu narodzić się we mnie na nowo, nie przez papieża czy jakiegoś innego księdza, i także przez jakiś powierzchowny kościół. Około pięciuset osób uciekło przed prześladowaniami katolickich Habsburgów z krainy położonej między dwoma spiczastymi górami, Ostrzycą i Grodźcem, jak to opisuje Sommer. Czegoż trudniejszego zażądać by można od chłopów, niż tego, by opuścili swoją ziemię. Jednak pod wpływem misji przymusowego nawracania w tysiąc siedemset dwudziestym piątym roku dojrzała w nich decyzja do pozostawienia całej swojej ojcowizny i potajemnej ucieczki do Herrnhut, poza granice państwa Habsburgów.
Granica ta w owym czasie prowadziła wzdłuż Kwisy. Stamtąd w latach tysiąc siedemset trzydzieści jeden do tysiąc siedemset trzydzieści siedem szwenkfeldyści wyjechali do Pensylwanii. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym drugim roku utworzono tam Towarzystwo Szwenkfeldystów, które od tysiąc dziewięćset dziewiątego roku nazwane zostało Kościołem Szwenkfeldystycznym. Obecnie ma on sześć kościołów i około trzech tysięcy wyznawców w Filadelfii i okolicach.